Cześć, tu Magda i dzisiaj przychodzę do Was z New Year's Book Tag. I ten tag zobaczyłam u Sylwii My Books My Life i strasznie mi się spodobały te kategorie wszystkie, więc pomyślałam, że też go nagram. Ok, zacznijmy od pierwszego pytania, czyli ile książek planuję przeczytać w 2020 roku? Ja nie mam tak, że planuję przeczytać jakąś ilość książek, po prostu gdy będę miała ochotę, to będę czytać więcej książek. Gdy nie będę miała ochoty, to nie będę czytać tych książek, tak? Więc tu nie mam tak, że mam jakiś numerek wyznaczony i chcę tyle książek przeczytać. Na Goodreads dałam sobie 100 książek, zobaczymy, czy mi się to uda, czy nie. W tym roku, w 2019 roku nie liczyłam, ile książek przeczytam od początku roku. Wiem, że w pół roku było ich 40 ileś chyba, czy jakoś tak, więc nie wiem, to było pół roku, więc nie wiem ile w rok, może raz więcej. Ale tak, ale w 2020 po prostu chcę przeczytać fajne i dobre książki, które mi się spodobają, a nie czytać tylko po to, żeby czytać. Następnie mam wymienić 5 książek, do których tak jakby nie dotarłam w 2019 roku, ale chcę je spriorytetyzować w 2020 roku. Ja mam dużo takich książek. Takie pierwsze, które przychodzą mi do głowy, to Małe Kobietki, bo chciałam je przeczytać pod koniec 2019 roku, ale no niestety mi to nie wyszło. Następnie będzie to Walka Kobiet, czyli 150 lat walki o wolność, miłość i siostrzeństwo, tak się chyba nazywa. Mam ten komiks u siebie już od dawna i jeszcze po niego nie sięgnęłam i bardzo bym chciała, bo w 2019 roku już miałam kilka podejść do niego, a nigdy nawet nie zaczęłam. W tle oczywiście możecie słyszeć Lolę, ale tak już myślę, że każdy się przyzwyczaił do tego. Myślę, że też bardzo chciałabym się skupić na Szczygle i na Tajemnej Historii i myślę, że to na razie tyle. Nie wiem, ile podałam, czy 5, czy 4 chyba podałam, ale tak, to są takie 4, które najbardziej chciałabym przeczytać. Myślę, że tak to zostawię. Te 4 książki to są takie, które w pierwszej chwili przychodzą mi do głowy. Nie chcę tutaj, wiecie, wymyślać, bo jest filmik 20 książek, które chcę przeczytać w 2020 roku i tam po prostu są te tytuły z mojej biblioteczki, na których bardzo mi zależy. Następne pytanie to, który gatunek książki chcę częściej czytać w 2020 roku. Tutaj chciałabym częściej sięgać po powieści graficzne właśnie i po komiksy oraz też może klasyki, ponieważ dużo osób zaczęło czytać właśnie klasyki tak pod koniec roku. Ja jeszcze do tego momentu nie dotarłam, więc właśnie w 2020 roku chciałabym odkryć te klasyki i chciałabym, żeby spodobały mi się tak jak reszcie osób, ponieważ widzę, że dużo osób właśnie czerpie z tego przyjemność i też bym chciała. Ale tak, bardzo zależy mi właśnie na powieściach graficznych, bo naprawdę mam jakąś taką wyjątkowo dużą przyjemność z czytania właśnie powieści graficznych i komiksów.
Dlatego chciałabym o wiele więcej ich przeczytać w 2020 roku. Teraz mam wymienić trzy cele na 2020 rok, które nie są związane z książkami. Po pierwsze, chciałabym przeżyć drugi rok studiów, ponieważ jest ciężej niż <laughs> myślałam. Drugi cel to to, żeby skupić się bardziej na swoim zdrowiu, bo zauważyłam, że w tej całej gonitwie, gdy ja nie mam w ogóle na nic czasu praktycznie, to zapominam o tym, żeby iść na przykład do lekarza się zbadać, czy wszystko jest ok. Dlatego chciałabym właśnie w tym roku zwrócić większą uwagę na to. I też bardzo motywującą pogadankę miała Karolina Kombuk na swoim Instagramie ostatnio. U niej akurat było o wizycie u ginekologa, więc wszystkie dziewczyny i nawet chłopcy po obejrzeniu tego filmu idźcie po prostu do Karoliny na Instagrama i tam w wyróżnionych relacjach na Instagramie macie całą tą jej pogadankę i tam odpowiadała na różne pytania swoich obserwatorów i też mówiła o własnym doświadczeniu, więc to było naprawdę bardzo fajne i widziałam, że bardzo dużo dziewczyn popchnęło to właśnie do umówienia się na wizytę do ginekologa. A trzeci cel, mam dwie zaplanowane podróże, jedną większą, jedną mniejszą i chciałabym, żeby po prostu się odbyły. Czy tak będzie, czy nie, zobaczymy, jak się plany poukładają, ale taką mam nadzieję, więc tak, to są takie trzy rzeczy, które chciałabym osiągnąć w tym roku. Teraz mam podać książkę, którą już mam u siebie od bardzo dawna i dalej muszę ją przeczytać. Sama nie wiem, co mogłoby to być, bo ostatnio była taka książka i było to Małe Życie, ale ja już je kończę czytać właśnie, więc ja tak naprawdę nie wiem, naprawdę tak patrzę teraz na moją biblioteczkę i nie mam pomysłu, co by to mogło być. Nie umiem odpowiedzieć na to pytanie, bo mam bardzo mało książek, które mam u siebie już od bardzo dawna i których nie przeczytałam. Większość książek, które nie przeczytałam, są dosyć nowe i kupione w małych odstępach czasu, więc tutaj ciężko mi wybrać jedną. Jeżeli miałabym odpowiedzieć na to pytanie w grudniu, to byłoby to Małe Życie. <laughs> Nie wiem, czy to można zaliczyć jako odpowiedź, ale tak. Teraz mam określić jednym słowem, jaki chciałabym, żeby był rok 2020. Ciężko mi zawęzić moje oczekiwania jakoś na mniejszą skalę. Chciałabym po prostu, żeby był szczęśliwy w różnych kwestiach, wiecie, studia, związek, rodzina, zdrowie, wszystko. Po prostu chciałabym, żeby wszystko było dobrze. Chociaż to teraz tak sobie uświadomiłam, że to jest dosyć duży wymóg, jeśli chodzi o życie, żeby wszystko było dobrze przez cały rok. Bo zazwyczaj coś jest nie tak, ale mam nadzieję, że 2020 właśnie taki będzie. I ostatnia rzecz to, żeby nominować jakieś osoby i ja tutaj nominuję Sylwię Teachbook, Karolinę Kombuk i Olę Książkowego Freaka. Jeśli dziewczyny będą chciały, to bardzo chętnie posłuchałabym ich odpowiedzi na te pytania. Mam nadzieję, że taki krótki tag Wam się podobał. I teraz pytanie do Was. Określcie jednym słowem właśnie, jaki chcielibyście, żeby 2020 rok dla Was był. Dajcie koniecznie znać, bo naprawdę jestem ciekawa, bo to jednak ciężko powiedzieć. Ciężko tak bardzo sprecyzować swoje oczekiwania co do nowego roku. Nie wiem, może ja z tym mam tylko problem. Ale tak, na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!